Dzień dobry moi mili, witam przepięknie wszystkich lorowych świrów tego kanału i mam nadzieję, że mieliście bardzo dobry dzień. Dzisiaj zajmiemy się ujawnieniem Udyra, nowego bohatera w Legends of Runeterra, ale niech was nazwa nie zwiedzie, ponieważ będziemy dzisiaj rozmawiać o Udyrze bardziej tym, który ma pojawić się w League of Legends, który ma biegać na Summoner's Rifcie, czy jak ktoś lubi, na Howling Abyss. Udyr jest bohaterem aktualnie, nie chciałbym powiedzieć dość zapomnianym, bo oczywiście są gracze, którzy tym bohaterem grają, ale jest to stary bohater, który co do zasady na Summoner's Rifcie po prostu biega, nie oferuje za bardzo takiej rozgrywki, można powiedzieć spektakularnej. Można by powiedzieć, jego gameplay aktualnie nie oferuje aż tak dużo, jakby się mogło wydawać. I ze względu na to, kiedy pojawiają się jakieś nowe informacje o Udyrze, część graczy zwraca głowę w stronę tych informacji, bo jest po prostu tym zainteresowana. Jeżeli miałbym aktualne zainteresowanie zmianami Udyra porównać do czegoś, co już było, to myślę, że spokojnie można to porównać do Fiddlesticksa, który również był starym bohaterem z taką nie do końca mechaniką, która się dobrze zestarzała i gracze również się tym Fiddlesticksem bardzo mocno zainteresowali, szczególnie jego cinematic, to było coś pięknego. Tutaj nawet niektórzy gracze mówili: hej Riot Games, dlaczego nie zrobicie jakiegoś horroru w League of Legends? Ja myślę, że tutaj horror jest, jak dostajesz botlane na rankedzie, który robi zero piętnaście w dziesięć minut. Także już horroru nam wystarczy, Riot. Nie chcemy więcej. Natomiast jeżeli jakiś bohater miałby Udyra przebić, to na pewno będzie to Skarner. Mimo że wielu graczy nim nie gra, to jest duża sympatia w stronę tego bohatera. Jest stary, dużo, dużo graczy ma nostalgię w stosunku do niego. Być może zapytacie, dlaczego podejmuję ten temat. Przecież przeważnie nigdy tego nie robiłem. Jak już ten temat podejmowałem, to mówiłem coś na zasadzie lorowej, nie? Że no tutaj pojawia się coś, tutaj coś i to rozwija fabułę danego bohatera w taki sposób, albo robiłem to na zasadzie, że wrzucałem do hardkorowych ciekawostek jakąś rzecz z karcianki. Otóż jest parę powodów, chociażby dlatego, że odnośnie reworka Udyra pojawia się w tym momencie spora dezinformacja, ponieważ pojawia się Pojawiają się artykuły, pojawiają się, no tutaj akurat na Instagramie ludzie mi podsyłali jakieś TikToki na zasadzie, że halo Marvecc, gdzie jest materiał? Tak będzie wyglądał nowy Udyr. No co ty, nie wiesz? No tak, wiedziałem, że taki Udyr się pojawi i względem tworzenia przeze mnie tego materiału pojawi się jutro, ponieważ cały ten dodatek do Legends of Runeterra pojawi się szesnastego lutego. Natomiast dlaczego wszemi wobec nie ogłosiłem, że hej ludzie, tak będzie wyglądał nowy Udyr? Chociażby dlatego, że tak nie będzie wyglądał nowy Udyr. W każdym razie postanowiłem z tym filmem troszeczkę poczekać, gdyż Udyr jest bohaterem bardzo bliskim mojemu sercu, gdyż był to, jeżeli pamięć mnie nie myli, jeden z pierwszych junglerów, którym w ogóle grałem, a jeżeli pamięć mnie nie myli, to był w ogóle, nie wiem czy jeden z pierwszych, czy Drugi, trzeci, może czwarty jungler, którego zobaczyłem i jak go pierwszy raz zobaczyłem, to facet, chłop czy kobieta, nie wiem kto to był, ktoś, kto nim grał w przeciwnym teamie, zrobił taki rozpiernicz, że stwierdziłem, hej, ten bohater musi być fajny. Pozwólcie, że sobie ujawnienie Udyra obejrzymy, nie w całości, a potnę po prostu najważniejsze dla nas elementy.
Zgromadźcie się, duchy, zgromadźcie. Duchy ziemi, usłyszcie me wołanie!
Tutaj już trzeba powiedzieć, że jest to bardzo fajne. Riot próbuje zachować charakter bohatera, czy takie nostalgiczne elementy, które gracze gdzieś tam w środku mają. Chodzi tutaj oczywiście o głos, który podkłada Przemysław Nikiel, zarówno w karciance, jak i w League of Legends pod Udyra. Bardzo mi się to podoba, ponieważ mam wrażenie, że tutaj w karciance ten głos ma o wiele więcej emocji. I jeżeli Udyr w League of Legends będzie gdzieś tam powoli zbliżony do Udyra z karcianki, to myślę, że o głos bohatera, ekspresję Udyra w League of Legends zupełnie nie musimy się martwić. O, i tutaj mamy, słuchajcie, style. Styl niedźwiedzia, styl dzikiego pazura, styl dzika i styl barana. I to jest taki pierwszy, można powiedzieć, pierwszy powód, że ten Udyr z League of Legends będzie inny od Udyra z karcianki Legends of Runeterra. Dlaczego? Ponieważ oczywiście aktualny Udyr ma cztery style, nowy Udyr będzie miał cztery style, karciankowy Udyr też ma cztery style. W League of Legends aktualnie Udyr ma styl tygrysa, styl żółwia, przepraszam, styl niedźwiedzia i styl Feniksa. Oczywiście nowy Udyr ma nawiązywać, kanonicznie już nawiązuje, gameplayowo jeszcze nie zostało to zaktualizowane, natomiast kanonicznie Udyr jest takim duchowym wędrowcą, który pobiera część mocy boskich duchów, półbogów freljordzkich, tak zwanych demigodów, i może tą moc używać. O ile tego aktualnego Udyra pod tym kątem bym nie rozważał, o tyle skupiłbym się na tym Udyrze, który, który ma być i na Udyrze, który ma być w karci- który jest w karciance, który za, za moment będzie, nie? Mamy styl niedźwiedzia. Oczywiście jest to nawiązanie do nikogo innego jak Volibeara. Udyr pobiera moc po tysiąckroć przebitego misia. Dalej mamy styl dzikiego pazura. I tutaj zatrzymajmy się na moment, albo inaczej. Pomińmy to na moment i przejdźmy do stylu dzika. Oczywiście jest to nawiązanie do The Iron Boar, czyli żelaznego dzika, który, o którym już wam nieraz mówiłem. Jest to bohater, jest to w zasadzie ikona w lore League of Legends, która pojawia się w zasadzie tylko bodajże w dwóch miejscach, jeżeli pamięć mnie nie myli. I nie za dużo o nim wiemy. Wiemy, że w pewnych kwestiach zgadzał się on z Volibearem i tak jak on jest półbogiem Freljordu.
No i styl barana oczywiście, no to styl nawiązujący do nikogo innego jak ognistego Orna. Natomiast styl dzikiego pazura. Tutaj można by powiedzieć, Marvecc, co ty w ogóle tworzysz? Przecież tutaj stuprocentowo chodzi przecież o styl tygrysa, nie? Mamy jeszcze dla tych, którzy siedzą w lore głębiej, mamy sprytnego Rysia jako jednego z bogów freljordzkich, prawda? Jeżeli śledzicie informacje o reworku Udyra, albo chociaż śledzicie moje materiały, wtedy nie musicie samemu tego robić, tutaj już być może zauważacie pewną nieścisłość. Jeżeli tak by się przyjrzeć informacjom, które dochodzą do nas z Riotu, no to tak, idąc od góry, mamy tutaj oczywiście ym, symbol żelaznego dzika, prawda? Dalej mamy styl barana, czyli Orna, dalej styl niedźwiedzia, czyli Wolibera i dalej mamy styl Kriofeniksa, czyli Anivi. Więc tutaj widzimy od razu, że Anivia została zastąpiona dzikim pazurem, czy bardziej styl Anivi został zastąpiony dzikim pazurem. I teraz pozostaje pytanie, który zbiór styli, tak naprawdę różnią się tylko tym jednym, który będzie tym prawdziwym? Otóż moim zdaniem będzie to to, co widzimy tutaj. Dlaczego? Ponieważ już umiejętności Udyra były gdzieś tam w jakiś sposób prezentowane, ich animacje i tak dalej, i tutaj odsyłam was do tego materiału. Tutaj omawiałem to nieco szerzej, natomiast to jest zrobione na potrzeby karcianki.
Żelazny dzik! Starzy bogowie, usłyszcie mnie!
Słuchajcie, tutaj muszę, muszę spauzować. Tak podoba mi się to, ile uczuć, ile ekspresji ten głos wyraża tutaj. I to tak pasuje, słuchajcie, do Udyra, który będzie takim... To będzie gość, który cały czas będzie prowadził wewnętrzną walkę, nie? Jeżeli ktoś gdzieś tam kanonem League of Legends się interesuje, to wie, że Udyr na przykład, on ma przecież gwóźdź w kieszeni, żeby bierze sobie go do ręki, naciska go, żeby po prostu jego myśli skupiły się na tym bólu, a nie na jakimś wołaniu duchów, na przykład Wolibera. Była taka sytuacja, że Udyr kanonicznie Wolibera spotkał i ten gwóźdź nawet niczego mu nie dawał. I pokazanie, w ogóle to, to też trzeba zaznaczyć, że Freljord to jest taka, no to jest kraina, która gdzieś tam oczywiście czerpie z jakichś nordyckich klimatów czy mitologii, nie? Bardzo mi się podoba droga, którą obiera Riot Games, że Freljord to nie jest taki grzeczny, wiecie, taki grzeczny region, gdzie biegają sobie poroski, gdzie oczywiście no Braum jest bardzo pozytywnym bohaterem, bardzo go lubię. Mamy gdzieś tam jakieś ładne dziewczyny typu Aszka, nie? Ale to jest region pełen krwi, pełen, wiecie, przemocy, pełen takich ludzi jak, nie wiem, takich potworów jak Volibear, takich potworów jak Tam She Who Wonders, czy Wonder, Wonders, Wonders chyba. Gdzieś tam dużo tego rzeczywi- rzeczywiście jest, karcianka bardzo mocno to rozszerzyła i Udyr, taki może nie szalony, ale taki targany tymi wielkimi emocjami przez duchy freljordzkie, przez bogów freljordzkich, to jest po prostu mua, miodzio. I dlatego właśnie uważam, że Udyr, patrząc pod, patrząc pod tym kątem, co zrobiono z nim w karciance, ma naprawdę ogromny potencjał odnośnie tego, co będzie z nim zrobione w League of Legends.
Duchy zbierają się!
I to jest dokładnie to, o czym powiedziałem. Myślę, że niczego więcej mówić nie muszę.
Widzę bestię wewnątrz, szamanie. Wyzwól ją!
Za Sejuani! Za zimowy szpon!
Walcz, tchórzu!
Emocje są nieziemskie.
To nasza ścieżka. Pazur mgły!
No właśnie, słuchajcie, pazur mgły. Hmm, to jest bardzo zastanawiające. W temacie ujawnienia Udyra w karciance to na tyle. Natomiast w temacie dlaczego Udyr z karcianki, to nie będzie ten Udyr, który no, pojawi się w League of Legends. Na początku łatwo można to stwierdzić, nie? Tutaj mamy przecież Udyra, który wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Również prezentowany Udyr, który w materiale, którym wam już tutaj pokazywałem, pokażę go jeszcze raz, rzeczywiście wyglądał inaczej i prace nad nim naprawdę wyglądały już bardzo zaawansowanie. Dlatego zastanawiałem się, ponieważ Spirit Guard Udyr, jeżeli chodzi o skórkę ligolegendową, kiedyś tak nie było. Natomiast w pewnym momencie, to było, nie wiem, rok temu, półtora roku temu, jakoś tak, Udyr został wprowadzony, Spirit Guard Udyr został wprowadzony do kanonu League of Legends. I myślałem, że ten Udyr z karcianki to będzie Udyr Spirit Guard. Do tego jeszcze przy tym ujawnieniu przygrywa muzyczka, oczywiście z wypuszczenia z loading screena Spirit Guard Udyra. Natomiast wydawało mi się to dziwne, przecież do wypuszczenia Udyra jeszcze trochę zostało, a tutaj bohater nagle pojawia się w karciance. Oczywistym jest, że projektanci z Riot Games nie mogli wrzucić Udyra jeden do jeden. Znaczy, okej, mogą zrobić wszystko, co im się żywnie podoba. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o budowanie hype'u, wrzucenie jeden do jeden Udyra do karcianki, to nie byłby dobry ruch. I myślę, że Rioterzy gdzieś tam też to wyczuli. Z prostej przyczyny. Jeżeli zobaczylibyśmy już wszystko, co Udyr ma do zaoferowania pod kątem wizualnym, gdzieś tam pod kątem umiejętności, trochę ten hype by opadał, nie? Natomiast tutaj tak nie jest. Również jest oczywiste, że Riot nie mogło wrzucić Udyra aktualnego, tego, którego mamy w League of Legends, no bo w tym momencie po cholerę mieliby to robić. Po co wrzucać starego Udyra do w dziewięćdziesięciu Ponad procentach kanonicznej karcianki Legends of Runeterra, niekanonicznego czy brzydkiego, to już kwestia gustu, Udyra. No i szukałem potwierdzenia tego, jak to jest, że kurczę, Riot wrzuca tego Udyra, czy on będzie, to jest ten nowy Udyr, czy to będzie ten nowy Udyr, czy co to będzie. No i okazało się, że znalazłem. Wygląda to tak, że Udyr aktualnie jest w trakcie oczywiście otrzymywania reworka, zarówno graficznego, jak i gameplayowego w League of Legends. Natomiast wiedzieliśmy, znaczy inaczej, projektanci z Riotu wiedzieli, że Udyr musi się pojawić w tym rozszerzeniu karciankowym. Z racji tego, że było wiadome, iż ekipa, która robi Udyra w LoLu, nie zdąży zrobić go na tego szesnastego lutego, postanowiono taki miks stworzyć. Nie wiem, czy była taka sytuacja w ogóle dotychczas w League of Legends, że projektanci w tej sytuacji karcianki zostali postawieni między młotem a kowadłem. Jak zrobić Udyra, skoro jeszcze go nie ma, ale nie może to być stary Udyr? Myślę, że wyszło to całkiem dobrze. Jak wynika z samego komunikatu ze strony Riot Games, nie byli oni w stanie nadążyć za tym, aby to zrobić i nie mogli zrobić Udyra jeden do jeden. Dlatego zdecydowano się na taki wyjątkowy ruch. Na swoistego rodzaju miks starego Udyra z tym nowym, który ma się ukazać. Zobaczymy, moi mili, co z tego wyniknie. Ja nie ukrywam, że mega jestem podjarany tym, co może stać się z Udyrem. Tak samo byłem podjarany Volibearem i tutaj może nie chciałbym tych reworków porównywać pod kątem gameplayu. Oczywiście Volibearem można iść do dżungli, Udyrem no też się chodzi do dżungli, wiadomo. Natomiast jeżeli chodzi o klimat, Volibear był jednym z bardziej udanych reworków pod kątem klimatu. No czuć taki vibe freljordzkiego boga północy, takiego bezlitosnego. Grubo jest z tym Volibearem. Natomiast Udyr, mam wrażenie, że podniesie to jeszcze poprzeczkę wyżej. Tym bardziej, że Udyr jest niezwykle bogatym bohaterem pod kątem lorowym. Przecież był w Ionii, poznał tam Lee Sina, pomógł w obronie klasztoru Hirana chociażby. Potem wrócił, walczył cały czas z duchami, był przy zimowym szponie razem z Sejuani, potem od nich odszedł. Sejuani wraz z Olafem i resztą zimowego szpona udają się na wyprawę po kocioł Orna, co wynika chociażby z Cinematica The Call. I Udyr tak przypadkiem na czas, że tak powiem, tworzenia go na nowo, na, na czas reworkowania go, udał się, aby troszeczkę pokontemplować. Także Udyr aktualnie sam sobie gdzieś tam w jakiejś freljordzkiej zaspie robi reworka. Kochani, bardzo bym was prosił o jedno zdanie komentarza. Czy taka vlogowa forma nie jest czymś, co was denerwuje? Czy jest to coś, co mogę od czasu do czasu sobie zrobić? Ponieważ uważam, że jeżeli chodzi akurat o taki materiał udyrowy, ten sposób omawiania jest po prostu lepszy. Gdyż tutaj też przekazuję wam jakieś informacje oczywiście, ale też dzielę się z wami swoim zdaniem. I myślę, że jest to o wiele naturalniejsza forma, aby to zrobić. Tymczasem wypatrujmy na horyzoncie reworka Udyra i ja wam dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!